Wakacyjna przerwa w Formule jeden to czas podsumowania. Ja również dzisiaj dla Was takie podsumowanie przygotowałem. Kto był największym zaskoczeniem, kto najbardziej rozczarował i jaka jest największa zagadka tej części sezonu, która już za nami. O tym wszystkim pomówimy sobie już za chwilę, więc tradycyjnie nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, jedenastego sierpnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Jaki był najlepszy zespół tej pierwszej części sezonu dwa tysiące dziewiętnastego? Odpowiedź może być w zasadzie tylko jedna. Wystarczy rzut oka na tabelę wyników, na tabelę klasyfikacji Mistrzostw Świata. Bez wątpienia Mercedes pokazał po raz kolejny niesamowitą klasę, niesamowitą dominację. Niektórzy twierdzą, że nie jest to trudne. Mercedes jest na takim poziomie, na którym w zasadzie może wygrywać absolutnie wszystko, ale warto zwrócić uwagę, że o ile zdobyć jeden tytuł jest trudno, ale mimo wszystko to może się wydarzyć, utrzymać się tak długo na szczycie to jest coś niezwykłego, utrzymać motywację pracowników, utrzymać tych pracowników w fabryce, przecież rywale na pewno dopytują, próbują wyciągać tych najlepszych, a Toto Wolff ciągle broni tych swoich ludzi, motywuje ich do pracy, zapewnia im takie warunki i narzędzia, które odpowiadają ich oczekiwaniom i temu, żeby zespół mógł się rozwijać. Mercedes pokazał naprawdę w tej pierwszej części sezonu coś, czego jeszcze do tej pory nie widzieliśmy. Ta przewaga nad Ferrari jest ogromna. W zeszłym roku, jeżeli wzięlibyśmy ten sam moment sezonu, ta różnica była bardzo niewielka. Tym razem Mercedes pokazał swoją prawdziwą siłę. Pomogło w tym wykreowaniu obrazu totalnej dominacji to, że Ferrari nie spisuje się najlepiej. Końcówka tej połówki sezonu to jest moment, kiedy Red Bull dochodzi do, do głosu. Ja mam nadzieję, że w drugiej części sezonu zobaczymy walkę Mercedesa, Ferrari i Red Bulla i to nam stworzy fantastyczny sezon mimo tej dominacji Mercedesa, ale trzeba podkreślić, że Mercedes wykonuje świetną pracę. Ta dobrze naoliwiona niemiecka maszyna pracuje w wspaniałym tempie i myślę, że nieprędko się zatrzyma. Jeżeli szefostwo nie zdecyduje się odejść z Formuły jeden, to nawet ta rewolucja dwa tysiące dwudziesty jeden nie zatrzyma czy nie zwolni Mercedesa. Tam potencjał jest ogromny. A teraz najlepszy kierowca i tutaj również moglibyśmy spojrzeć tylko i wyłącznie na tabelę wyników. Lewis Hamilton przewodzi, jeżeli chodzi o tą tabelę, ale ja do mojego zestawienia wybrałem Maxa Verstappena. To jest kierowca, który mimo tego, że przez tą pierwszą część sezonu dysponował trzecim najszybszym samochodem, cały czas był w czołówce, cały czas podgryzał tych teoretycznie szybszych rywali, rywali, którzy dysponowali lepszymi samochodami i dojeżdżał do mety na bardzo dobrych pozycjach. Pojawiło się zwycięstwo, pojawiło się pierwsze pole position w karierze. Max Verstappen ostatnie dwanaście miesięcy może, może zaliczyć do bardzo udanych. Czy jest lepszym kierowcą od Lewisa Hamiltona? Tutaj możemy się spierać, ścierać, eksperci są podzieleni, ale na ten moment Max Verstappen moim zdaniem jest najjaśniejszym punktem sezonu, jeżeli chodzi o formę kierowców, jeżeli chodzi o dyspozycję na torze. Nieco gorzej w kwalifikacjach, ale tutaj miejmy, bierzmy poprawkę na, na samochód, którym dysponował, ale w wyścigach, mimo tych słabych startów, był w stanie pokazać fantastyczne tempo. Ja oczekuję, podobnie jak w przypadku tej rywalizacji Mercedes, Ferrari, Red Bull, że Max Verstappen na stałe zapisze się do tych kierowców, którzy będą walczyli o zwycięstwa w drugiej części sezonu, bo to jest dla nas tak naprawdę gwarancja tego, że dużo będzie się działo, że będziemy oglądali kolejne ciekawe wyścigi w tym sezonie, a nie takie jak na przykład ten, który rozegrał się na torze Paul Ricard. A teraz pora na największe rozczarowanie. Moim zdaniem największym, największym rozczarowaniem tego sezonu jest zespół Renault. Daniel Ricciardo również gdzieś przyłącza się do, do tej mojej oceny. Renault i z punktu widzenia jednostki napędowej, która miała przekroczyć tysiąc koni mechanicznych, to są chyba dane ze ścieżki, a nie z toru, nie spisuje się najlepiej. Tej mocy, tych możliwości jezdnych nie widać specjalnie na torze, do tego dochodzi dość duża awaryjność, tych awarii, jeżeli chodzi o zespół Renault, jest dużo, a jeżeli chodzi o sam samochód, jeżeli chodzi o samą konstrukcję, tutaj też nie można powiedzieć nic ciepłego, jeżeli popatrzymy na poczyniania zespołu Renault. Tam zainwestowane zostały ogromne pieniądze. Jeszcze w trakcie zeszłego sezonu poszły jakieś dodatkowe fundusze na tą całą operację, a wyników jak nie było, tak nie ma. No i jak w przypadku Williamsa, który też boryka się z problemami, możemy przynajmniej wskazać na tą dyspozycję mechaników w pit stopach, że tam Williams spisuje się bardzo dobrze. W przypadku Renault trudno jest znaleźć taki punkt zaczepienia, coś za co, za co można by pochwalić zespół. No i wspomniałem o osobie Daniela Ricciardo, on też mówi w wywiadach, że nie żałuje tej decyzji, ale myślę, że im dłużej ten sezon będzie trwał, tym Daniel coraz mocniej będzie żałował, że jednak zdecydował się wyskoczyć z tego statku, który jak widzimy teraz nabiera bardzo dobrego tempa. Największy wygrany tej pierwszej części sezonu, moim zdaniem Daniel Kwiat, chłopak, który był już poza Formułą jeden, chłopak, który został przerzuty i wypluty przez ten brutalny program rozwoju kierowców Red Bulla, dostał swoją kolejną szansę i stanął na podium. Dzięki temu dzisiaj jest w kolejce, pierwszy w kolejce do tego, żeby zająć fotel Pierre'a Gasly'ego, gdyby Red Bull zdecydował się rozstać z Pierrem Gasly, gdyby zdecydował się wykonać taką zmianę, czy to będzie zmiana w trakcie sezonu? No tutaj słowa Günthera Steinera trochę pasują do tego, że taka zmiana w trakcie sezonu to jest akt desperacji. Czy Red Bull jest aż w takiej desperacji? No wszystko zależy od Helmuta Marko. Helmut Marko bardzo często dużo mówi o tych potencjalnych posunięciach, o tych potencjalnych zmianach. Raz mówi, że wszystko jest bezpieczne i zostanie tak do końca sezonu, drugim razem daje do zrozumienia, że Gasly, jeżeli się nie odnajdzie w tej rywalizacji wewnętrznej z Maxem Verstappenem, to wyleci z tego fotela tak szybko, jak to tylko będzie możliwe. Tu musimy jeszcze poczekać. Jeżeli mówimy o Gaslym, to myślę, że tutaj też pasują słowa Toto Wolffa kierowane do, do mediów, ale dotyczące George'a Russella i sytuacji walki o fotel w Mercedesie, że takie wsadzenie George'a Russella teraz byłoby pewnym spaleniem go w rywalizacji z Lewisem Hamiltonem. No i widzimy, że właśnie Pierre Gasly w rywalizacji z tym bardziej doświadczonym, bardziej utalentowanym, w świetnej formie kierowcą, jakim jest Max Verstappen, po prostu się spalił. Ta jego forma jest bardzo, bardzo kapryśna. Tempo jest, natomiast brakuje regularności, brakuje przepisu na to, jak stworzyć sobie własne warunki do dobrego ścigania. No tutaj Daniil Kwiat naprawdę po tym, co przeszedł, po tym, co wydarzyło się w jego karierze, tutaj też jedna z wypowiedzi Daniila Kwiata dotycząca właśnie te, tej presji, jaka ciąży na kierowcach w tym czołowym zespole Red Bulla. Daniel wspomniał jeszcze rywalizację bodajże w Formule B M W, kiedy już Helmut Marko opiekował się nim jako kierowcą i po którymś ze słabych występów Helmut zadzwonił do niego i powiedział: nie dość, że jesteś bardzo słabym kierowcą na suchym torze, to w deszczu nie nadajesz się absolutnie do niczego. No widzimy, że Daniel Kwiat w tym swoim występie pokazał, że jednak jest pewien potencjał. Zobaczymy, jak to wszystko się dalej rozwinie. A największy przegrany, no tutaj miałem duży dylemat. Myślałem właśnie o, o Pierze Gaslym, ale jednak Valtteri Bottas. Valtteri Bottas, który rewelacyjnie rozpoczął ten sezon. Valtteri Bottas, który w takich ostrych słowach po tym pierwszym zwycięstwie powiedział do tych wszystkich, których to może dotyczyć, tu padły te, te mocne słowa, wydawało nam się, że Valtteri Bottas odnalazł coś, coś w sobie, znalazł dodatkową energię, żeby stanąć do tej rywalizacji z Lewisem Hamiltonem, żeby go pokonać w tej bezpośredniej rywalizacji. No i nagle okazało się, że tego prądu wystarczyło tylko na kilka wyścigów. Potem forma Valtteriego Bottasa szła nieco w dół, a kiedy pojawiła się dodatkowa presja związana z nowym kontraktem, to Valtteri Bottas upuścił tą piłkę jeszcze, jeszcze niżej. To wszystko poszło jeszcze mocniej nie po jego, nie po jego myśli i zamiast walczyć o tytuł mistrzowski, walczy o swoją przyszłość w Formule jeden, walczy o fotel w Mercedesie. I powiem wam, że z tego, co się mówi, z tego, co się pojawia w mediach, czytam taki scenariusz, że to jednak Esteban Ocon znajdzie się w tym fotelu, no bo Toto Wolff mówi o tym, że jeżeli Valtteri wypadnie z fotela Mercedesa, to będzie miał miękkie lądowanie. Nie mówi się takich rzeczy, gdyby było się gotowym do podpisania nowego kontraktu. I z drugiej strony Valtteri Bottas mówi, że mam plan B, mam plan C, jestem przygotowany na rozstanie z Mercedesem. No też niektórzy mówią, że jeżeli wierzy się w plan A, nigdy nie myśli się o planie B i C. Valtteri Bottas najwyraźniej dużo o tym myśli, jest, jest na to wszystko przygotowany. Zobaczymy. A jeżeli chodzi o decyzję, Esteban Ocon jest zdecydowanie młodszym kierowcą. Toto Wolff wie, na co stać Estebana Ocona. Toto ostatnio mówił, że Esteban wykonuje fantastyczną pracę za zamkniętymi drzwiami fabryki. Jeżeli ci kierowcy są porównywalni w symulatorze, jeżeli ich wyniki są podobne do siebie, no to postawić na tego młodszego to nie jest absolutnie żadne ryzyko. Jest szansa, że się rozwinie, że nie będzie takiej sytuacji jak z Valtterim Bottasem, że on doszedł do pewnego momentu, kiedy pojawiła się duża presja, kiedy przyszedł moment, kiedy trzeba było pokazać ten ząb walki, tą prawdziwą rywalizację, wystawić mocno łokcie. To w przypadku Estebana Ocona jest jeszcze szansa i czas, że to się wydarzy. W przypadku Valtteriego Bottasa, no mamy tu już do czynienia z ukształtowanym kierowcą, doświadczonym kierowcą. Szansa na to jest mniejsza, więc myślę, że Toto Wolff, mówiąc o tym, że musi zadbać o przyszłość, raczej będzie chciał postawić na tego młodszego, ale wyroki, jeżeli chodzi o Formułę jeden, są niezbadane. Tutaj też musimy, to co często powtarzam, poczekać na rozwój sytuacji. Bardziej skłaniałbym się w kierunku właśnie Estebana Ocona. Największe zaskoczenie tego sezonu, no dla mnie tym największym zaskoczeniem są młodzi kierowcy. Obawiałem się o to, jaka będzie ta nowa generacja kierowców, którzy zastąpią tych wielkich mistrzów. Już się nie boję o to. Ci młodzi kierowcy są fantastycznie przygotowani w zasadzie pod każdym względem. Widzimy Lando Norris, Albon, mamy George'a Russella. No oni wszyscy przystąpili do tej rywalizacji bez jakichś specjalnych kompleksów. Oni wierzą w swoje umiejętności, w swoje możliwości. Z tej trójki, którą wymieniłem, chyba najbardziej równym kierowcą jest George Russell, choć ze względu na to, w jakim zespole się znalazł, no nie może pokazać się z dobrej strony, jeżeli chodzi o wynik. Natomiast ci pozostali kierowcy, no typowi młodzi kierowcy, zdolni kierowcy, którzy pokazują w niektórych wyścigach, na co ich tak naprawdę stać. Potem przychodzi nieco gorszy moment, taka typowa sinusoida młodego kierowcy, ale mimo wszystko oni mocno zaznaczyli swoją obecność. I Lando, i Lando Norris, i Albon, i Russell. To jest taka nadzieja na to, że kiedy zabraknie na torach Maxa Verstappena, może choć <laughs> Max Verstappen też jest stosunkowo młodym kierowcą, ale kiedy odszedłby na przykład Lewis Hamilton, ci starsi, bardziej doświadczeni kierowcy, będzie miał kto zastąpić i zapewnić nam, kibicom, emocje na torze. No ja bardzo e, przychylnie spoglądam na to, co ci młodzi robią, do tego jeszcze te wszystkie aktywności poza torem związane ze ściganiem się w tym wirtualnym świecie. To jest nowa generacja kierowców, którzy mimo tego, że uciekają w ten wirtualny świat, w rzeczywistości, w tych prawdziwych warunkach potrafią pokazać dobre ściganie. Ja im będę mocno kibicował. Duża sympatia dla nich. Mam nadzieję, że te ich kariery będą się rozwijać, bo to z korzyścią dla, dla wszystkich, i dla zespołów, i dla kierowców, i przede wszystkim dla nas, kibiców. Czekamy na te duże emocje na torach, czekamy na trzech, czterech kierowców, którzy będą rywalizować ze sobą koło w koło i stworzą nam fajerwerki na torze. Najlepszy wyścig sezonu, no Grand Prix Niemiec, tutaj nie ma absolutnie żadnych wątpliwości co do tego. Dla mnie to wyjątkowy wyścig, bo po raz pierwszy miałem okazję usiąść za, za mikrofonem przy stanowisku komentatorskim. Do tego jeszcze te emocje związane z tym jednym punktem Roberta Kubicy, no i sam przebieg wyścigu. Przebieg wyścigu, który był trudny do przewidzenia. Tutaj James Vowles w materiale podsumowującym ten wyścig powiedział, że nikomu nie udało się rozczytać prawidłowej strategii na rozegranie tego wyścigu. Ja nie miałem czasu w poprzednich materiałach odnieść się do tego, ale najbardziej właściwą strategią było przeczekanie tego pierwszego momentu, kiedy kierowcy byli na oponach przejściowych, kiedy tor zaczynał przesychać i nie Danie się ponieść emocjom, nie, nie zmienianie tych opon na opony na suchy tor. Tutaj taki ruch wykonał Nico Hülkenberg. Hülkenberg, który był bardzo wysoko, ma czego żałować, była szansa na pierwsze podium w karierze. I drugi moment, moment, kiedy Lance Stroll zjechał już w tej drugiej części wyścigu po zmianę opon na te, na te opony na suchą nawierzchnię, to, ta, to był drugi kluczowy moment. Gdyby któremuś z kierowców udało się trafić i w jeden i drugi moment, nawet gdyby to byli kierowcy z końca stawki, to myślę, że wynik byłby rewelacyjny. Nikomu nie udało się rozczytać tego idealnie po wyścigu, łatwo jest mówić, ale to był najlepszy przepis na to, jak rozegrać ten wyścig, jak osiągnąć dobry wynik w tym wyścigu. Co do deszczowego wyścigu, to wiemy, że ten deszcz zawsze tworzy nam emocje, tworzy szanse, ale też jest zagrożeniem dla, dla kierowców i tych kierowców, wielu doświadczonych kierowców sparzyło się mocno na tym deszczu. Wszyscy sobie życzą deszczu, bo będą emocje, ale nie każdy wychodzi z tej potyczki jako, jako zwycięzca. Oby więcej takich wyścigów, oby ten sezon w drugiej części obfitował właśnie, może nie aż tak napakowane emocjami wyścigi, które trudno się czyta, które trudno jest zrozumieć, ale tych wyścigów, dobrych wyścigów na wysokim poziomie emocji było dużo i oby tak dalej, oby ten sezon nadal tak się nam rozwijał. A teraz a propos rozwoju, najlepiej rozwijający się zespół. W pewnej chwili miałem tutaj wskazać na Red Bulla, miałem okazę, oka-, ochotę pokazać Red Bulla, bo Red Bull fantastycznie wyścig po wyścigu yy, przywozi poprawki samochodu. Są to pojedyncze obszary tego samochodu, które się zmieniają. Taki klasyczny sposób pracy Adriana Neweya. Krok po kroku poprawiamy ten samochód. Zaczynamy od bazowej, prostej konstrukcji, a potem dokładamy kolejne elementy i ten samochód staje się z wyścigu na wyścig coraz szybszy. Ale nie, McLaren. Myślę, że warto docenić starania McLarena, warto docenić to z tego powodu, że McLaren wychodzi z bardzo trudnej pozycji, w zasadzie wyszedł już z bardzo trudnego położenia, rozstał się z Fernando Alonso, dwójka młodych kierowców bez, bez dużych oczekiwań, bez dużej presji na zespole i to wszystko świetnie funkcjonuje. Zwracam uwagę jeszcze na te rozwiązania techniczne, które, z którymi McLaren wszedł w ten sezon, szczególnie te boczne sekcje aerodynamiczne, ten typowy kształt pudełka, bumerang, jak się to teraz potocznie określa, plus ta e, cała, cała reszta, to rozwiązanie, które kopiują w zasadzie wszyscy w tym momencie. To jest naprawdę warte, godne uwagi wspomnienie o tym. A co do tego bumerangu, co do tej całej konstrukcji, bardzo ciekawa informacja. Otóż ten bumerang, ten element, który się pojawia, nie ma za zadanie kreować docisku, wręcz odwrotnie. Ma on kreować siłę nośną, a strefa wysokiego ciśnienia, która tworzy się pod nim, powoduje, że to brudne powietrze omija tę strefę, więc mamy taki pomysł na zarządzanie tym brudnym powietrzem, odsunięcie tego złego przepływu nie bezpośrednio przez umieszczenie elementu, który będzie stanowił jakąś przeszkodę, czy będzie kierunkował ten przepływ powietrza, ale właśnie poprzez wykorzystanie prawa fizyki. Zamiast docisku mamy siłę nośną tworzoną przez ten element. Tutaj naprawdę słowa pochwały po raz kolejny dla specjalistów McLarena, wśród których jest nasz rodak Patryk Sokołowski. Ja go zapytałem, czy to rzeczywiście tak działa, jak opisał Mark Hughes, ale Patryk nie był zbyt rozmowny w tym temacie. To są nasze tajemnice. Ja to, ja to rozumiem, ale coś pewnie w tym jest. Zobaczymy w trakcie drugiej części sezonu. Być może któryś z zespołów, któryś ze specjalistów kolejny raz wygada się, że właśnie taki jest cel tego, tego rozwiązania. McLaren naprawdę bardzo mocno na plus i oby tak dalej. McLaren w czołówce to jest co, czego sobie życzymy, na co cały czas czekamy. A teraz dochodzimy do największej zagadki tego sezonu i dla mnie to jest różnica pomiędzy wynikami George'a Russella i Roberta Kubicy. To jest temat w Polsce numer jeden, to jest temat, o którym się bardzo dużo dyskutuje i wiemy o tym, że scenariuszy, jeżeli chodzi o to, co się tam dzieje, jest bardzo dużo. Mamy tutaj wskazówki na różnice między samochodami, mieliśmy historię z różnymi silnikami, ale mamy też takie bardziej, moim zdaniem, przyziemne wytłumaczenia tej, tych różnic pomiędzy, pomiędzy kierowcami. No, w zasadzie od czasu mojej analizy, która nie przysporzyła mi bardzo wielu y, pozytywnych opinii, nie mam zbyt wielu y, z tego powodu y, dodatkowych oglądających, raczej było dużo krytyki. Już wtedy wskazywałem Wam na to, że opony mogą być takim elementem, który może decydować o tym, że ta różnica między kierowcami jest aż tak, aż tak duża, że George może lepiej radzić sobie z zarządzaniem tymi oponami i co mnie no, z jednej strony cieszy, z drugiej strony nie do końca, to to, że w ostatnim czasie polscy dziennikarze pracujący w padoku coraz więcej uwagi właśnie przywiązują do tego tematu. Mikołaj Sokół napisał w jednym ze swoich ostatnich felietonów, że ta kwestia opon, przygotowania opon, utrzymania opon w tej optymalnej temperaturze pracy, w oknie pracy zdaje się być kluczową kwestią. On oczywiście dodaje, że to nie jedyna kwestia, która może powodować, budzić te różnice. Słuchajcie, skąd ta moja ocena, bo ta analiza dla wielu osób mogła być takim pojedynczym materiałem, z którym po raz pierwszy mieli kontakt z moją osobą, z, z tego typu materiałem. Tę sytuację związaną z oponami obserwujemy w zasadzie od czasu, kiedy Robert Kubica walczył jeszcze o miejsce w samochodzie na torze i były te testy porównawcze. I zwróćcie uwagę na to, czy przypomnijcie sobie, sięgnijcie do materiałów, do tych analiz. Bardzo często właśnie w tych porównaniach Roberta z Siergiejem sięgaliśmy do czasów Roberta uzyskiwanych na tej nieco twardszej oponie. My, stosując tą, jak ja to nazywam, metodę Bensona-Karpowa, przekładaliśmy te czasy, wykorzystywaliśmy deltę, różnicę tempa między twardszymi a bardziej miękkimi oponami do tego, żeby wyliczyć ten najlepszy możliwy czas do wykręcenia przez Roberta Kubicę. Właśnie wtedy te czasy, najlepsze czasy Roberta były kręcone na tych nieco twardszych oponach, tych oponach, które łatwiej jest w dłuższej perspektywie, przy dłuższych przejazdach doprowadzić do, do tej dobrej temperatury pracy. Właśnie ta najbardziej miękka opona to jest zawsze opona, którą, o którą najbardziej trzeba zadbać, żeby wycisnąć ostatni sok z tej opony. I to obserwujemy również, również teraz, kiedy właśnie dochodzi do tego jednego najszybszego kółka. Tutaj czegoś, czegoś brakuje i prawdopodobnie brakuje czegoś po stronie opon. Wracam też do deszczowego do deszczowego wyścigu Grand Prix, Grand Prix Niemiec. Tam również ta deszczowa opona pozwalała Robertowi jechać tempem George'a Russella, obaj kierowcy nie odstawali od siebie, a deszczówki mają ogromne okno pracy. To jest okno pracy, które specjalnie z, z premedytacją Pirelli właśnie tak określiło, bo deszcz może padać, kiedy jest piętnaście stopni na torze albo czterdzieści stopni na torze, więc yy, próba yy, wymuszenia na, na oponach jakiegoś zachowania czy dobrego tempa tylko w jakimś wąskim oknie pracy byłaby zbyt niebezpieczna dla kierowców. Tutaj ryzyko byłoby zbyt duże. Kierowca po prostu musi mieć e, przyczepność, potem już wszystko, wszystko w jego, w jego rękach. Więc jak widzicie, to nie jest taka, taka analiza opracowana poprzez, przez piętnaście minut. To jest całość, która powoli zaczyna się nam układać. I jeszcze ważna rzecz, wypowiedź George'a Russella z ostatniego weekendu wyścigowego, kiedy George powiedział, że udało mu się, czy udało im się jako zespołowi znaleźć coś nowego, jeżeli chodzi o przygotowanie opon do, do rywalizacji. Ja przejrzałem sobie właśnie te okrążenia przygotowujące George'a Russella do, do tego najszybszego kółka w trakcie ostatniego weekendu wyścigowego i co zwróciło moją uwagę? Ostatni sektor przed tym szybkim kółkiem, najszybszym kółkiem wykonanym przez George'a Russella, George przejechał o pięć sekund szybciej niż Robert. To jest duża różnica, jeżeli weźmiemy pod uwagę sektor, ale to jest zbyt wcześnie, żeby wyciągać jakieś daleko idące wnioski. Nauczony doświadczeniem nie chcę takich wniosków wyciągać, ale przyglądajmy się nie tylko tym najszybszym kółkom, jak kierowcy je pokonują, jakie błędy popełniają, gdzie mają problemy, ale również temu, co robią trochę wcześniej. Jeszcze jedna ważna rzecz. W trakcie weekendu, ostatniego weekendu wyścigowego na Węgrzech, reporterzy telewizji Sky pracujący w padoku zauważyli jedną bardzo ciekawą rzecz, że niektóre zespoły zdejmują koce grzewcze z opon zdecydowanie wcześniej niż to robiły do tej pory, więc wygląda na to, że ten cykl przygotowania opon do rywalizacji jest nieco inny. Tegoroczne opony Pirelli być może nie lubią tak dużo ciepła, być może wolą się naturalnie schłodzić, zanim kierowcy wyjadą na tor. Być może te wszystkie reakcje, które wtedy w nich zachodzą, powodują, że tempa w tych oponach jest nieco więcej, albo nie dochodzi właśnie do jakichś zjawisk, które przeciwdziałają temu, żeby kierowca mógł znaleźć optymalne tempo. Więc ja nadal stoję po stronie, że problem może być ukryty w oponach, czy ta różnica może wynikać z przygotowania opon, z utrzymania, możliwości utrzymania tego optymalnego okna pracy. To może być jeden z kluczowych czynników, który dzieli kierowców i to jest moim zdaniem dobra informacja, dlatego że jeżeli uda się to przenieść na, na drugi samochód, jeżeli uda się Robertowi znaleźć swój własny przepis na, na to wszystko, to nagle to tempo może stać się wyrównane. Na, na, wtedy różnica będzie wynikała tylko z możliwości kierowców, z tej szybkiej umiejętności, bardzo szybkiej jazdy, szybkiego pokonywania zakrętów, bo dopiero kiedy opony się włączą, kiedy opony pracują w tym optym-, optymalnym oknie, to kiedy uda się wycisnąć ten ostatni sok z tych opon, wtedy kierowcy mają możliwość pokazać swój talent, swoją szybkość.
Zanim się to wydarzy, w zasadzie te, te wszystkie manewry, ciężka praca kierowcy nie ma absolutnie żadnego znaczenia, bo opony będą się ślizgać, ta nawierzchnia czy ta zewnętrzna część opony będzie się przegrzewać, w środku opona będzie zbyt zimna, efekt kuli śniegowej z czasem będzie po prostu, czasem pokonywania okrążenia będzie coraz gorzej. Im dłużej to okrążenie będzie trwało, tym kierowca będzie tracił przyczepność, pewność siebie. Tak to wygląda moim zdaniem. I na koniec największa niespodzianka tego sezonu, tu już będzie tak bardzo personalny, telefon, który odebrałem kilka miesięcy temu, telefon, który pozwolił mi wyjść przed nieco szerszą publiczność. Ostatnie, e, ostatni wyścig oglądało pół miliona ludzi, to jest naprawdę ogromna, ogromna różnica, ale nie liczby są ważne, ważna jest pasja, ważne jest, że utrzymuję kontakt z Wami, czy było Was sześćdziesiąt po drugiej stronie, czy odcinek ma oglądalność dziesięć piętnaście tysięcy. Najważniejsze jest to, żeby do Was zawsze trafiały sprawdzone, pewne, rzetelne informacje, żeby ten materiał miał wartość, bo można nagrywać codziennie, można zapychać każdy materiał mniej lub bardziej istotnymi informacjami, ale mi zależy na tym, żeby każdy materiał był czymś wyjątkowym, żeby z każdego materiału każdy z Was, każdy z oglądających wyciągnął coś dobrego dla siebie. Dziękuję Wam za to, że byliście przede mną. Mimo że przerwa wakacyjna trwa, my będziemy się spotykać, spotykać się będziemy regularnie. Już dzisiaj zapraszam na kolejne wydanie magazynu Echa Padoku. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia.